Cześć! Testujemy kolejny szablon stron internetowych z nowych w Webwave. Zdrowa przygoda z jedzeniem. Wybieram ten szablon. Chwilę trzeba poczekać. System ładuje nasz szablon. Ok, zróbmy sobie podgląd naszej strony. Ok, fajnie to wszystko wygląda. Bardzo ładny szablon stron. I taki, bym powiedział, efektowny. Ładnie to wszystko się tutaj pojawia. Mm, ok, o mnie. Mm, to wchodzenie tej pani tak, że tak od dołu do góry zmieniłbym raczej na pojawianie się albo na coś innego. Zaraz Ci pokażę, jak to zrobić. Tutaj fajnie. Oferta. Aha, czyli tutaj mamy do czynienia z podstronami, a nie ze zjazdem na stronie internetowej w dół. Czyli tak naprawdę tu mamy gotowe podstrony. Fajnie, bardzo, bardzo fajnie. Tutaj całą tą kolorystykę to wszystko możesz sobie zmienić dowolnie. Strona wyposażona w bloga, to też bardzo dobrze. Mamy sześć przykładowych wersji postów. Zobaczmy. Nie no, fantastycznie, fantastyczny cały szablon. Zobaczmy, jak na wersjach responsywnych prezentuje się ten szablon. Cyk. Poczekajmy chwilę. Mhm. Tak, bardzo ładnie wygląda szablon. Myślę, że dla takiej NutriFit zdrowa przygoda z jedzeniem to idealny dla każdej dietetyczki i pokrewnych tematów. Bardzo fajny szablon. Dobra, wróćmy teraz do tematu zmiany tego zdjęcia, żeby ono tak dziwnie nie wchodziło. Ok, musisz przejść do efekty pokazania ukrycia i tutaj mamy złożenie. Wolałbym bardziej, żeby ona się ukazała, niż żeby się tak dziwnie składała. Opublikujmy sobie. Dobra, zobaczmy sobie teraz. Mhm. Teraz jest znacznie lepiej, nie składa się ta pani tak dziwnie, tylko po prostu ukazuje się nam tutaj naszym oczom. Jeszcze raz opublikujmy, pokażę Ci to jeszcze raz. No, ok, zmiany zapisane. Teraz nam się wczyta nasza strona pod adresem Webwave.
Dobra, otwieramy ją. No i dobrze. Teraz mi się podoba. Słuchajcie, tak naprawdę ten szablon strony internetowej możecie przerobić na coś dowolnego. To nie musi być zdrowa przygoda z jedzeniem. To mogą być inne rzeczy związane z jedzeniem bądź nie, bo przecież tak naprawdę te wszystkie zdjęcia nawet w tym blogu możecie wymienić na własne i zaproponować własne wpisy artykułów, które będziecie pozycjonować później pod wybrane frazy. Także zachęcam serdecznie do użycia tego szablonu. Aby do niego przejść, wystarczy, że klikniesz link pod filmem i dostaniesz się do, do edytora, gdzie będziesz miał ten szablon. On jest chyba jako drugi od góry, także wybierzesz go sobie bez problemu. I zachęcam Cię do odwiedzenia też strony, która również jest pod filmem, do innych szablonów dla Webwave.